Zestaw jest przeznaczony do oznaczania zawartości magnezu w wodzie morskiej w zakresie od 1100 do 1500 mg na litr z dokładnością 18 mg na litr. Przed wykonaniem pomiaru zawartości magnezu najpierw należy zmierzyć zawartość wapnia według metody Z461, wapń C, a woda morska, zestaw o numerze katalogowym 8461. Zestaw zawiera odczynnik CaMG1, CaMG3 i sypki odczynnik CaMG2, szpatułkę, 1 ml strzykawkę z końcówką oraz fiolkę. Do wykonania pomiaru potrzebna będzie również strzykawka 5 ml, którą znajdziesz w walizce z fotometrem. Z listy metod w fotometrze wybierz metodę Z460 Magnez Mg woda morska. Za pomocą strzykawki przepłucz trzykrotnie fiolkę badaną wodą. Pobierz dokładnie 3 ml badanej wody strzykawką i przelej do fiolki. Upewnij się, czy w strzykawce nie są widoczne pęcherzyki powietrza. Może to wpłynąć na obniżenie dokładności pomiaru. Skorzystaj z opcji przewodnika, wygodnego systemu podpowiedzi, który prowadzi przez kolejne etapy procedury, odlicza i sygnalizuje koniec czasu reakcji wszędzie tam, gdzie to konieczne. Wciśnij klawisz Guide. Dodaj 10 kropli odczynnika CaMG1. Załóż nakrętkę i delikatnie wymieszaj. Pobierz szpatułką jedną porcję odczynnika CaMG2. Upewnij się, czy zagłębienie w szpatułce jest całkowicie wypełnione proszkiem. Załóż nakrętkę i potrząsaj fiolką aż do całkowitego rozpuszczenia proszku. Niewielka część proszku może pozostać nierozpuszczona. Upewnij się, czy fiolka pomiarowa jest czysta i sucha. Pozostałości cieczy na ściankach fiolki mogą wpłynąć na zafałszowanie wyników pomiaru. Włóż fiolkę do gniazda pomiarowego fotometru. Wciśnij klawisz 0.
Załóż końcówkę na 1 ml strzykawkę. Pobierz 1 ml odczynnika CaMg3 za pomocą strzykawki z końcówką. W tym celu wysuń tłok strzykawki tak, aby dolny czarny pasek na tłoku strzykawki pokrywał się z kreską na podziałce odpowiadającej 1 ml. Dolny czarny pasek na tłoku strzykawki powinien pokrywać się z kreską na podziałce odpowiadającą pojemności do pobrania. Przestrzeń poniżej tłoka strzykawki nie jest całkowicie wypełniona, ponieważ część cieczy znajduje się w założonej na strzykawkę końcówce. Upewnij się, czy w strzykawce i w końcówce nie są widoczne pęcherzyki powietrza. Może to wpłynąć na obniżenie dokładności pomiaru. Wciśnij klawisz Measurement, aby rozpocząć miareczkowanie. Umieść strzykawkę z odczynnikiem CaMg3 w otworze nakrętki. Funkcja Exatitr prowadzi użytkownika poprzez kolejne etapy pomiaru, w tym sygnalizując koniec miareczkowania. Powoli dodawaj odczynnik CaMg3 w małych porcjach. Aby uzyskać dokładne wyniki pomiaru z miareczkowania, należy pamiętać, aby po każdej dodanej kropli odczynnika CaMg3 delikatnie potrząsnąć fotometrem z włożoną fiolką. W ten sposób mamy pewność, że odczynnik został dokładnie wymieszany z roztworem próbki. Jeśli cała objętość strzykawki z odczynnikiem CaMg3 została dodana do próbki i nie został osiągnięty koniec miareczkowania, należy pobrać kolejną porcję odczynnika i kontynuować miareczkowanie. Koniec miareczkowania zostanie zasygnalizowany poprzez sygnał akustyczny oraz wyświetlony na fotometrze komunikat stop. Kolor próbki po zakończeniu miareczkowania powinien zmienić się z różowego na niebieski. Aby odczytać objętość dodanego odczynnika GH3, należy od całkowitej objętości strzykawki, czyli 1 ml, odjąć wartość skali, wskazywaną przez dolny czarny pasek na tłoku strzykawki. Wprowadź klawiszem plus do fotometru zadozowaną w mililitrach objętość odczynnika CaMg3 i wciśnij klawisz End. Objętość odczynnika CaMg3 można wprowadzać za pomocą klawisza plus lub innymi dowolnymi klawiszami na klawiaturze oprócz klawisza zasilania. Wynik jest wyświetlany w jednostkach umownych. Aby określić stężenie magnezu wyrażone w miligramach na litr lub w ppm-ach, należy od wyniku otrzymanego w metodzie Z460, magnez woda morska, odjąć wynik otrzymany w metodzie Z461, wapń woda morska. Jeśli przed wykonaniem pomiaru na magnez wykonano uprzednio pomiar stężenia wapnia według metody Z461 wapń Ca woda morska, zawartość magnezu podana w miligramach na litr zostanie przez fotometr automatycznie przeliczona z jednostek umownych A i widoczna będzie po wciśnięciu na klawiaturze kursorów lewo-prawo.